Śnieżnie, mroźno, słuchajcie, styczeń, e, przynajmniej pogodą nie zawodzi. Mamy odrobinę śniegu, mamy mróz, wszystko pięknie ściśnięte, ścięte przez mróz, więc chrupie i szeleści pod nogami, jak się idzie po tym małym, drobnym śnieżku. A ja, moi kochani, w niedzielny poranek ogarniam co się da, czyli wypuściłam kurki, wyniosłam im jakieś jedzonko, nastawiłam obiad, piecze też się szarlotka, teraz zaraz Wam pokażę, przygotowałam też, mam e, pieczarki, pokroiłam, będę robić taki farsz na pizzę, może zjemy później. Także taka typowa, słuchajcie, leniwa niedziela. Wyszłam, kochani, tutaj na tyły naszych gospodarstw. I tutaj mam taką, słuchajcie, e, przestrzeń, gdzie można pospacerować, tym bardziej zimą. Ta, to pole, ta rola jest dosyć twarda, więc naprawdę nie utrudnia mi tego. Można spokojnie wyjść, pomyśleć, nie spotkać nikogo i złapać oddech na najbliższy tydzień. Szaleństwo, kochani, ktoś puszcza petardy i yy, fajerwerki. Chyba komuś zostało po, po Sylwestrze, po Nowym Roku. Niedziela, godzina dziesiąta, słuchajcie, fajerwerki. Jest most, jest moc. Powiem Wam szczerze, że tak, w ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby fajerwerki puszczano też w imprezy, jakieś urodziny, ślub, wiecie, na przykład jakieś naprawdę takie dosyć mocne te okazje, natomiast tak bez okazji, no nie wiem. Byłam chwilę na dworze i nawet, że powiem Wam szczerze, że te policzki zimne. Biorę się za pizzę. Zaraz Wam wszystko pokażę, co tutaj dzisiaj zdziałałam w kuchni. Słonko pięknie, słuchajcie, przez okno balkonowe świeci. Ekstra. A tutaj mamy ciasto na pizzę, lekko zawinęłam rożki. Zastanawiam się, że w ogóle czy czymkolwiek smarować. Może nie, może po prostu od razu pieczarki i cebulkę. Eee, chyba tak wolimy, tak mi się wydaje. Ciasto się już upiekło. Poczekamy chwilę na ten pierwszy rzut gorąca. I wyciągamy.
Dzisiaj z taką ala kruszonką z ciasta mimo wszystko. Fajnie wygląda. Takie złociste. Będzie na pewno smaczne. Nie dodawałam żadnego cynamonu, bo my nie lubimy cynamonu ogólnie, ani żadnych takich przypraw do jabłecznika. Najzwyklejszy cukier, kwasek cytrynowy, ewentualnie, słuchajcie, jakiś kisiel cytrynowy. No i wtedy jest takie mega pyszne. Tutaj na patelni mam już cebulkę, mam pieczareczki, jakiś taki mini kupiłam. Doprawiłam tylko odrobinką wegety, sól, pieprz i fajnie, fajnie wygląda. Fajnie też wyglądają te pieczarki, bo one były w miarę świeże, białe, nie takie ciemne. Nienawidzę takich ciemnych, bo one tak niekomfortowo wyglądają. Na żadnym daniu się dobrze nie prezentują.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Mam jeszcze jeden spód do tej pizzy. Świetne są. Uwielbiam nimi cokolwiek robić. Właśnie patrzę na jaką temperaturę nagrzeć piekarnik. Na dwieście dwadzieścia stopni, słuchajcie. <clears throat> Także już sobie podkręcam temperaturę. Niech mi się nagrzewa. I moi kochani, co? Tą pizzę, ten spód wykorzystam może na jakieś ślimaczki, na przykład z serem feta i szpinakiem, albo po prostu z brokułem, tak jak ostatnio na Sylwestra, bo bardzo dobre to było. Albo po prostu na pizzę, może margaritę, może będzie Ada chciała, bo Ada nie lubi z pieczarkami, my uwielbiamy, ona natomiast nie za bardzo. I co? Upiekł się, słuchajcie, upiekła się szarlotka, bardzo ładnie wygląda. Ja specjalnie tą górę nie położyłam w całości, tylko pocięłam na takie kawałeczki i porzucałam na jabłuszkach, żeby tak trochę, wiecie, te jabłka, to ten nadmiar soku odparowały w czasie pieczenia. Wtedy to ciasto nie jest takie mokre. Już się nie mogę doczekać, matko, ślinka mi leci. Natomiast jeżeli chodzi o pizzę, to za chwilę niech mi się nagrzewa ten piekarnik. Jest godzina, słuchajcie, dwunasta, więc za chwilę, no nie tak za chwilę, za godzinkę będzie obiadek, zjemy sobie.
Ja jeszcze nie jadłam śniadania, jakoś nie wiem, dzisiaj nie za bardzo mm, dopisuje mi apetyt właśnie taki, wiecie, coś do jedzenia, gdzieś źle się czuję na żołądku czy na brzuchu mi siedzi, nie wiem, ale już jest lepiej. Przeszłam się, pospacerowałam się, pospacerowałam i trochę jest lepiej. Adusia właśnie wyszła z moim mężem, z tatą, z Grześkiem na, na podwórko, żeby złapać trochę, słuchajcie, powietrza. Nie ma w ogóle wiatru, jest mroźno, bo tutaj u nas pokazuje minus dwa, ale nie ma wiatru, więc jest spoko, można pochodzić, pospacerować. Odrobinka śniegu jest na podwórku, więc będzie mogła, nie wiem, czy też łopatą, słuchajcie, pozgarniać śnieg, czy ma taką, wiecie, wyciskarkę do kulek, też Ada się tym bawi. O, nawet widzę, zaraz Wam pokażę, zobaczcie, co ona tutaj działa. Tak jak mówiłam, słuchajcie, ubranie adekwatne do pogody, czyli jest bardzo ciepło ubrana. I co? I łopata, i słuchajcie, właśnie ta wyciskarka do śniegu. Podejrzewam też, że wyjedzie kładem i będzie chciała może troszeczkę podriftować. Oby ten w ogóle kład odpalił, bo wiecie, jest zima, więc akumulator może niekoniecznie spełniać tą funkcję, którą powinien.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Pierwszy kawałek zawsze ciężko się wyjmuje, tym bardziej, że zrobiłam bardzo cieniutki spód, żeby tego ciasta nie było bardzo dużo, ale jest dobre, mówię Wam, już spróbowałam, bo jeszcze jest w, ma- w miarę ciepłe. Do tego jeszcze jakby wziął gałkę, słuchajcie, jakichś lodów. Mm. Niam, ale pycha. Pizza jeszcze się piecze, moi kochani. Jeszcze tam chyba zostało dziesięć minut. A ja delektuję się tą szarlotką. Mam chwilę czasu hmm. dla siebie. Tak jak widzieliście, mąż mm, z Adusią poszli na dwór, więc mm, oni tam sobie jeszcze jeżdżą tym kładem. Ada najprawdopodobniej znowu będzie się bawić tym śniegiem. Będzie ją ciężko zgonić. Trochę się boję, wiecie, obawiam, żeby nie przeziębiła się, żeby nie dostała jakiegoś kataru, żeby nie zawiało jej ucha. Normalne, słuchajcie, problemy matek. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tym bardziej, że wiecie, codziennie mam coś, a to jakiś wyjazd na tańca, to szkoła, to korepetycje i ciągle, i ciągle musi być w miarę, wiecie, stabilnie zdrowa, żeby mogła w tym wszystkim uczestniczyć. Dobra, odpalam sobie Netflixa. Zaczęłam wczoraj, nawet nie Netflixa, tylko Maxa. Zaczęłam wczoraj oglądać MasterChefa dziewiątą edycję. Już dawno, dawno nie oglądałam, więc tym bardziej z przyjemnością mi się to ogląda. I ku zdziwieniu i też nie, Boże, stwierdzam, że pani Gesslerowa bardzo się postarzała, jednak czas robi swoją robotę. Ja pamiętam, jak oglądałam pierwsze, słuchajcie, sezony MasterChefa, to było dziewięć lat temu, co się dziwić. Pizza gotowa, słuchajcie, przypieczona mozzarella. Ja tutaj jeszcze mam odrobinę tej mozzarelli. Chcę, żeby się tak fajnie roztopiła. I będziemy mogli już ją jeść. Kurde. Felas. Jak to zrobić, żeby było dobrze jedną ręką? Dobra, jeszcze trzy sekundy i mamy pizzę gotową. Wyciągnęłam pizzę z piekarnika, wygląda fajnie, cieniutka. Tutaj ma przypieczony i też rozpuszczony, Boże, rozpuszczoną mozzarellę, cebulka, pieczareczki, Boże, cudownie, odrobinę ketchupu będziemy jeść.